Dzień dobry Państwu. Jestem z firmy Astra i chciałem Państwu przedstawić program receptury. To jest program. Menu jest proste. Jednostki miary już są wcześniej zdefiniowane. Podobnie te wszystkie wartości odżywcze, które powinny być zawarte na każdym produkcie. Te tablice dwie można rozbudowywać. Natomiast my będziemy się tutaj zajmować głównie składnikami, recepturami.
Zaczynamy od tego, co mamy zrobić. Więc mamy zrobić e, sałatkę grecką, sałatkę nicejską. E, te sałatki są polane dressingiem. No w każdej z tych sałatek jest baza sałatkowa. To jest tutaj baza sałatkowa. No i zaczynamy. Tam widzieliśmy różnego rodzaju składniki tych sałatek i tutaj musimy tą listę zapełnić tymi wszystkimi składnikami, a następnie w tej części programu będziemy sobie definiować różnego rodzaju produkty. Ale wykorzystamy ten fakt, że niektóre te sałatki mają elementy wspólne i te elementy będą tutaj zrobione jako tak zwane półprodukty. Zaczynamy od składników i wykorzystamy taką, taki element programu, który pozwala na importowanie składników odżywczych z bazy U S D A. Więc tutaj niestety trzeba to wpisywać po angielsku. To, co wyszukujemy. Wyszukujemy w tej chwili sałaty masłowej. Możemy sobie wybrać którąś z tych rzeczy, którąś z tych, lista jest długa. No, wybierzemy zwykłą sałatę i zapisujemy ją tutaj do bazy surowców. Zobaczymy, jak to wygląda po pierwszym naszym takim działaniu. Mamy wczytaną, no a wartości odżywcze są tutaj, one są już automatycznie przetłumaczone, a tylko ta, ta nazwa konieczna jest do przetłumaczenia, więc wpisujemy sałata masłowa. Jeszcze musimy znaleźć podstawowe składniki bazy sałatkowej. To będzie endywia. Endywia. I jeszcze tu mamy przy okazji znalezioną sałatę rzymską. Zapisujemy nazwy polskie. Zapisujemy. Podstawowe składniki. Możemy przejść do zrobienia naszego pierwszego produktu, który będzie później półproduktem, czyli bazę sałatkową. Baza sałatkowa. No i składniki produktu to są sałata masłowa przede wszystkim, trochę endywii i trochę sałaty rzymskiej. E, tutaj jest ilość trochę za duża, powiedzmy, że zrobimy tą naszą recepturę na dziesięć kilogramów. E, tutaj wpiszmy sałaty masłowej najwięcej, siedem kilogramów, a tutaj po, a może endywii dwa kilogramy, a sałaty rzymskiej jeden kilogram. No i teraz zapisujemy.
I teraz chcemy, żeby ta nasza baza sałatkowa mogła być używana w wielu innych produktach. No i dlatego trzeba z tego zrobić półprodukt. Naciskamy tą ikonkę E, musimy wprowadzić nazwę. Napiszemy sobie baza, baza sałatkowa P, czyli podstawowa. Zapisujemy. I teraz to staje się naszym składnikiem. I ma składniki wartości odżywcze identyczne jak ten produkt. Tutaj jest cena dziwna, ponieważ my się w tej chwili cenami nie zajmujemy, ja to wyzeruję. O, cen, o cenach będzie następny program, film. Zapisujemy, zawsze zapisujemy. I teraz kolej na y, następny półprodukt, czyli, za, czyli dressing musztardowo-miodowy. Y, on ma takie składniki jak y, musztarda, olej rzepakowy, y, miód, sok cytrynowy, pieprz. No i to wszystko musimy sobie tutaj, te y, składniki musimy sobie tutaj do, y, dopisać. Więc import składników. Y, no i na początek musztarda Dijon. Dijon mustard. No, coś mamy. Wybieramy może to. Następnie olej rzepakowy. Może ten. Miód. Sok cytrynowy. A może jakiś taki surowy sok cytrynowy. I na koniec pieprz.
To nie ma większego znaczenia, ponieważ to są minimalne ilości tego. No i tu mamy wszystkie elementy do przetłumaczenia. Zapisujemy. Możemy ewentualnie sprawdzić wartości odżywcze. No i tak też można sobie tu przewijać, ono nam odświeża w tym okienku po prawej stronie. No wszystko jest dobrze. Zapisujemy. A teraz dokładamy sobie produkt, który się będzie nazywał dressing musztardowo-miodowy. Yy, może zróbmy to dla jednego kilograma. Tutaj program proponuje sto kilogramów zawsze, ponieważ no, tak na ogół się to w przemyśle stosuje, że receptury podaje się na sto kilogramów, ale to tutaj jednostki i ilości mogą być zupełnie dowolne, program sobie to dość sprawnie przelicza. No i składniki produktu. Zaczynamy od musztardy Dijon, której jest tutaj zero przecinek trzy litra, czyli kilograma. Następnie olej rzepakowy, którego jest zero przecinek pięć litra.
Miód. Miodu jest zero przecinek jeden kilograma. Sok cytrynowy teraz. Też jedna dziesiąta kilograma, litra. No ale tutaj te jednostki muszą być po prostu przeliczalne, dlatego że dlatego przyjmujemy, że no mniej więcej wszystko ma ciężar właściwy, taki jak woda, co oczywiście nie jest dokładnie prawdą, ale no, tu musi być po prostu, tu muszą być jednostki masy, a nie, nie możemy mieszać na przykład jednostek masy z jednostkami objętości, dlatego że program po prostu nie będzie miał danych, żeby to przeliczyć, ponieważ no, ciężar właściwy poszczególnych substancji jest różny, no i trudno, żeby tutaj jeszcze mieć jakąś bazę danych z ciężarami właściwymi. Tak chyba zrozumiałe. No i na koniec pieprz. Natomiast można mieszać jednostki masy tutaj i to pieprz, pieprzu sobie wsadzimy, tutaj w gramach jest pięć gramów sobie wsadzimy pieprzu, bo jest tam trochę po przecinku, ale tak będzie wyglądało lepiej. No też, że przy okazji pokażę, że on, że program to przelicza sobie fajnie, prawda? No i zapisujemy. Mamy y, tą y, już zrobioną ten, ten dressing w postaci produktu. Takie ma wartości odżywcze. Natomiast nam jest to potrzebne nie jako produkt końcowy, tylko jako półprodukt. No i dlatego naciskamy tą ikonkę i musimy sobie napisać dressing. No, no po prostu może nie będziemy zmieniać tej nazwy, napiszemy tak jak jest tutaj. Zapis. Napisano. No i teraz to już nam występuje tutaj jako yy, półwyrób, czyli na tej liście składników. Jest tutaj dressing musztardowo-miodowy. A teraz musimy ściągnąć pozostałe surowce do sałatek, czyli cebulę, grzanki, oliwki, ogórek, paprykę, pomidor, ser, jajko, tuńczyk, fasola szparagowa. To wszystko znajdziemy w bazie danych U S D A. Więc yy, wpisujemy szybciutko. Cebula czerwona. A weźmiemy sobie tą surową. Pewnie taką chodzi.
Grzanki. No tu mamy składniki podane, to może te takie wymyślne. Oliwki. No i teraz oliwki. Musimy wybrać jakieś takie puszce. O, mamy greckie oliwki w mieszance. No i tak jest tylko zrobiona chyba gotowa puszka z olejem. No i tak dalej. Dopiszemy to może. Ogórek. Ogórek surowy. No są różne postaci ogórka, ale nam jest taki potrzebny. Papryka. No, weźmiemy sobie paprykę węgierską, surową. Pomidor. Pomidory surowe. Ser feta. No to w zasadzie jest wszystko jedno, który. One się trochę różnią w zależności od producenta, to jest zrozumiałe. No ale weźmiemy taki może najbardziej czysty ser feta, pierwszy z brzegu.
Teraz jajko. Jak jest dużo różnych tutaj, a poszukamy jajko, które jest gotowane. O, jest jajko gotowane. A to, są, to jest jajko z kaczki, to nie? No nie, niestety chyba nie mamy, ale jajko to jajko. No może to jajko. Teraz tuńczyk. O, to jest chyba takie, jakie potrzeby, czyli tunerz, czy tuńczyk w puszce z wody. No i koniec już tego wyszukiwania. Groszek zielony, ale musimy poszukać groszek zielony, który jest z, e, zapuszkowany. Tutaj może napiszemy tak. O, może tak. No i to wszystko. A tak to wygląda na naszej liście. Jeszcze nie przetłumaczy, jeszcze nie przetłumaczone, ale to y, szybciutko zaraz przetłumaczę. Ogórek.
Papryka, pomidor, ser feta i jajko, tuńczyk z wody i fasolka szparagowa. Zapisujemy.